Akurat 105.
<laughs> Zaatakuj Chaos Mage'a, będziemy solo z nim się... Dostałem trochę golda.
Dawaj mi całe swoje złoto. Za Berserkera.
<laughs> Zaatakuj Chaos Mage'a, no!
Dawaj mi złoto!
<laughs> Zaatakuj Chaos Mage'a!
Teraz chcę, kurwa.
Ja pierdolę, jak to się robi? Daj dla all. Ja pierdolę, na zero się wyczyścili, kurwa.
Dawaj mi
<laughs> Teorbo?
0, 0, 0.
<laughs> Ja pierdolę.
No, taką solówkę odpierdolę.
Masz coś leczącego w razie czego? Dobra, ja mam coś w razie czego. O, właśnie, może rozłożę kampa, byśmy się wyleczyli wszyscy, co? Co ty na to?
A nie możemy... A, <laughs> nie możemy. To robić gdzieś kampa.
<laughs> Nie mamy kasy.
A możemy ten, na stuk... A nie, Chaos Mag może być trochę lepszy.
Spasuj dwie tury po prostu postaciami, ja rozłożę kampa, się wyleczymy wszyscy. Będzie najrozsądniej. Chaos. Okej.
O, fuck, 105%.
Znaczy to o 5% zwiększa się życie. To nie jest aż tak złe. Tylko że mamy, na ziemi mogą się pojawić ujemne bonusy.
Ja chcę teraz mu najebać, nie?
Spasuj.
Zainspiruję was swoją solówką.
Exp. To było dobre.
Dlaczego ty tak mocno wyjebałeś znowu z expem?
Nie wiem. <laughs> Serio, nie wiem.
Ja też nie wiem, przecież ja bardem ciebie ten... Goniłem, tak?
No, nagle jestem prawie pół poziomu do przodu.
No, a byłem przecież obok, równo z wami praktycznie.
<laughs> Berserk.
Gdzie jest ten...
Do obozu odpocznij.
Rest?
I nie atakuj jeszcze tego trolla. Niech jeszcze Bart odpocznie.
Ja mam solówkę do zagrania.
Napierdalaj teraz. No.
Tego?
No? O kurwa, piąty.
Czwarty.
Piąty i czwarty.
A, piąty jest ten, to ambush.
Nie. Nie, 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 nie.
Macie 8. <laughs> Dobrze ci tak, kurwa.
Kogo?
Co kogo?
Kogo bijemy?
Ty musisz bić Triklopsa.
Wszyscy bijemy Triklopsa.
Ja mam ten. Tak, żeby na pewno. O, dobra.
Dawaj go.
Czekaj, speed down. Standard AK atak 11. Reset? Speed down.
Czy ty masz nim 21 obrażeń?
No.
Ty, to my go w dwie tury zjedziemy.
Mogę go za ten. Zastunować. Spowolnić.
Szkielet chyba jest odporny.
Na speeda?
Na freeze. Na freeze jest odporny. Na stun i na daze. I na szok. Na Triklopsie się skup. W ogóle spójrz na jego głowę. <laughs> On serio ma trzy oczy. <laughs> Perfekt.
Cóż, widziałeś to?
Mhm. Dwie tury prawie.
A, kurwa. Kurwa, zajebie mu.
Nie, Tryklopsa zabij.
Zajebie mu.
No Tryklopsowi!
A później będzie, że tylko tyle, bo ja nie mogę.
No, musimy go zabić.
<laughs>
Ach, serio? O kurwa, a mu zajebał. W sumie mamy teraz aktualnie obrażenia po 20 prawie. Wszystkimi. A to chuj. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Perfekt. A mamy teraz DPS.